Yo, siemano YouTube, Dravie z tej strony, lecimy sobie z ważnym odcinkiem. No powiedzmy, że czas utopijny cały czas jest przedłużany, bo doszła do mnie w końcu paczuszka, e, którą dzisiaj mi przekazał Kamil, także shoutout Kamil, dzięki jeszcze raz za e, pomoc w zorganizowaniu tego wszystkiego, że mogliśmy sobie fajnie tak zamówić wszyscy, więc super, liczę na <laughs> większe ilości takich zamówień. E, już wam pokazuję, co przyszło, więc spokojnie sobie patrzę, tutaj mam podgląd, jak coś to sorry, wiecie jak jest. E, Wiecie co robić, subik, dzwonek, łapka w górę jak zawsze, ale to nie dzisiaj jest ważne, bo dzisiaj jest ważne jedno. Ta paczuszka, ta paczuszka, która doszła w końcu, e, no trochę szła, bo od, od premiery trochę minęło, jakby nie patrzeć, więc wiecie jak jest, także no paczka sama jest i mam nadzieję, że się nie zawiodę, bo jest w niej bardzo dużo fajnych rzeczy, znaczy czy dużo, no. Jak sami widzicie, samo pudełko jest naprawdę fajne i szczerze wam powiem, że myślałem, że będzie większe, myślałem, że będzie większe, natomiast no it is what it is, jest takie powiedzmy, że średnie, bo na samym, na samej stronie Travisa, jak sami wiecie, kiedyś sobie przyglądaliśmy, no to wyglądała dosyć sporo, no ale zmieścił się tutaj raczej ten long sleeve, który zamówiłem, no i płytę, więc let's go, zobaczmy, co tam jest w środku, więc zobaczymy sobie, no co tam jest, co tam jest, tak? Jak wiecie, ja jestem albumem mega, ale to mega zafascynowany od samego początku. E, kurde, ja się będę z tym pieścił, żeby tego nie rozwalić, bo bardzo fajne pudełko, muszę wam powiedzieć i e, chcę, żeby ono sobie u mnie trochę postało, więc, e, ale taki fajny unboxing sobie zrobimy. Czekajcie, nóż w cholerę. E, mam nadzieję, że będzie git, że będzie wszystko widać. O, Jesus. Hm. Zobaczcie, jak to, jak to wygląda w ogóle w drugiej kamerze. <laughs> Chory. What is shit, jak moja głowa, what is shit, lecimy dalej, ej, jest dobra. Bez, bez zbędnej beki. Ach, dobra, to możemy wyrzucić. Dobra, otwieramy, nie wiem, czy otworzyć to tak, czy w sumie... No, czekajcie, może ja pierwszy zobaczę, co tam jest. Okej. Okej. Ja, ja już coś widzę, ja już coś widzę. Ja już coś widzę. <laughs> E, więc wygląda to w następujący sposób, moi drodzy. Otwieramy sobie pudełeczko. Bardzo fajne pudełko swoją drogą, podoba mi się, jest takie, no mówiłem, myślałem, że będzie większe, ale, ale jest takie chyba jednak adekwatne do, do całego pakunku. No i co? Pierwsze co, płytka, wiecie, że już kupiłem sobie wersję też, e, wersję, może na razie to odłożę i zaraz przejdziemy dalej, co tam jest. E, wiecie, że ja sobie kupiłem wersję też europejską, która wyszła u nas, e, która ma chyba w ogóle nawet sticker tutaj, e, para, Parental Advisory, tu ta, ta akurat nie ma, bo ta ma z tyłu. Ta ma z tyłu w ogóle, to jest ciekawe. Razem z barcodem. Nie wiem, czy będzie dobry zoom, czy nie. Będzie już zoom? Nie będzie zoomu? To za słabe światło. O, Jesus. Ja mam w ogóle tu auto... Nie, no mam automatyczny fokus ustawiony. Halo, fokus. To jest. What is shit? Jest słabe światło. Ale jeżeli chodzi o Samą płytę. Jest tutaj napis, nie wiem, czy, widzi, czy wy tutaj widzicie, o, może teraz. First Edition, Epic, więc płytka First Edition, Travis motherfucking Scott, Utopia z A na płycie. E, powiem wam szczerze tak, tej płytki e, nie będę rozpakowywał, to samo widzę tłoczenie, w sensie tu wszystko jest to samo. Nie wiem, czy to w sumie to Cactus Jack jest jeszcze tutaj. Nie wiem, czy ono jest. Zaraz sobie porównamy obydwie płyty, na pewno przyniosę tą wersję europejską i tą, więc sobie porównamy, jak to wygląda, bo powiem wam szczerze, że byłem zawiedziony, jeżeli chodzi o samą płytę, bo myślałem, że to będzie w Jewel Case, tak jak pisali na Empiku chociażby. No jest to niestety w takim, e, nie wiem, paperback, nie wiem, jak to się nazywało nawet, e, ale no jest takim tekturowym, jak to było w przypadku też Astroworld i Birdsów, bo na przykład Rodeo było w e, plastiku na Europę, ale wiem, że też w takim wydaniu było na Amerykę, więc taki, taka, taka, taka ciekawostka. E, przejdziemy sobie dalej, ja już biorę sobie kolejny pakunek z tej płyty, już rzucę wam drugą kamerę i lecimy sobie dalej. Lecimy sobie dalej. E, jak widzicie, jak to się wyciąga? A, tak po prostu do góry się wyciąga. Fajnie, fajnie. Okej. Okay. <laughs> Ale automatic, ale technologia, ja pitole. Dobra, no i mamy. Dałby jakiś liścik. Kocham cię, Dravi, jesteś fanem numer jeden. <laughs> Czy cokolwiek, nie, ale no. Dobra, dobra, to możemy już sobie położyć. Ale powiem wam, że solidne jest to pudełko. Trochę, tak samo pudełko trochę waży. Trochę waży. Więc git. Dobra. To jest Topia Pack A jeden. Jak możecie zobaczyć. Large. Duża. Yy, powiem wam szczerze, dobra, nie będę się z tym pieścił. Po prostu otworzę go tak. Yy, nie wiem, czy to będzie dobre. Powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia, czy to będzie dobre, bo... O, jeszcze jest logo Cactus Jack. Ej, to jest spoko. To jest mega spoko. To jest Cactus Jack, Cactus Jack logo. To mogę wam jeszcze pokazać. Ej, Cactus motherfucking Jack. Ej.
Alright.
Straight up. Dobra. E, to sobie rzucamy. No i zobaczmy sam. Też sobie mogę sobie leży. Zobaczmy sobie sam long sleeve. O kurde. Nie, dobra. Powiem wam szczerze. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale jest duży. Jest w miarę duży. Myślałem, że będzie mniejszy, bałem się, że będzie za mało, ale jest ok. No to tak. Z przodu tu jest ten, ten napis Utopia. Nie wiem, czy go widzicie, może tutaj pokażę. Tylko wrzucę to. Taki napis Utopia. On jest... To jest to druk. Niestety, w sensie no... Nie jest to taki... Nie wiem, sitodruk, czy jak to się tam nazywa. Ten print screen, nie, nie print screen, Jezu. Jak to się nazywa? Screening? Screening print? Coś takiego chyba. No nie jest to na pewno to, jest to zwykły ten, no mam nadzieję, że się nie, nie spierze jakoś bardzo szybko. E, jeżeli chodzi o tył, to już pokazuję wam. Tył wygląda tak.
Jebie trupem, ale jest git w sumie. Tył wygląda tak, jest crazy. This is crazy, my G. Czekajcie, ja muszę sobie sam zobaczyć. Jak to wygląda? O, ale za to ten... O! Ale to, to już jest chyba właśnie ten screening. To jest screening. Tak, to, to, nie, to nie zejdzie tak łatwo. To, to jest lepszy druk. Zdecydowanie to jest lepsze niż tu. Mogli to zrobić tą samą, szczerze wam powiem, metodą, co ten napis Utopii, bo no to by oddało. A jeżeli chodzi o... Nie wiem, może z bliska może wam to pokażę jakoś, huk wie w sumie, czy ja wam to pokażę tutaj, czy to będzie widoczne. O, zobaczcie. Potężny Travis. O, zje was zaraz. Topie shit. <laughs> Hehehe. No. Dobra, więc coś takiego, tak to wygląda. Nie będę przymierzał. E, znaczy przymierzę sobie <laughs> off screen. Off tape. Wrzucamy sobie to na łóżko. No spoko, spoko. Zróbmy sobie... Nie, w sumie mógłbym zrobić porównanie. Nie wiem, czy sobie zrobię porównanie płyty. E, mogę w sumie zrobić. Poczekajcie, dajcie mi sekundę dosłownie. Zaraz sobie wezmę płytkę i wam pokażę. Czekajcie. A, patrzcie na moje adidaski eleganckie. Dobra. Mam dwie płyty, słuchajcie. Płyty, jak, jak widzicie, są dwie. Nie wiem, czy to będzie widać. Mam nadzieję, że tak. Tu mamy wersję amerykańską, czyli tą z U S, a tu mamy wersję europejską. Jak mówiłem, na europejskiej mamy Parental Advisory tutaj. Tutaj ten znaczek jest z tyłu. Tak samo z tyłu, czy to się bardzo różni jakoś? No w sumie nie, jak sami możecie zobaczyć, chociaż... Ej, rozmiarowo się różni. Zobaczcie. Rozmiarowo się różni. Amerykańska jest krótsza, ale jaja. Tego się nie spodziewałem. Ale jeżeli chodzi o napis, to tak. Polska, w sensie polska, europejska wersja jest na pewno <laughs> bogatsza, mogę to chyba powiedzieć, bo zobaczcie, ta grubsza, która tutaj jest, to jest wersja europejska, ta, ta jest wersja amerykańska. Tak samo tutaj. Zobaczcie. Widać, widać, jest odchudzona, jest odchudzona, czyli jednak U S A szczędzi. <laughs> Jednak nie wszystko jest większe w U S A, <laughs> jeżeli wiecie, o co chodzi. <laughs> No, ale no, jak możecie widzieć, no jest troszeczkę inna. Jest troszeczkę inna. Z tyłu e, mamy ten napis First Edition, e, na dole, o widzicie, nawet, nawet się pomyliłem, jeżeli chodzi o, o ułożenie, bo jest tak myląca, bo jest bardziej tutaj taki, bardziej jest e, kwadratowa, nie? E, tutaj macie tylko barcode, tutaj jest Parental Advisory, tu macie napis Utopia też. Jeżeli chodzi o wiadomo, no tłoczenie jest troszeczkę inne. Wersja amerykańska jest troszeczkę na pewno e, jaśniejsza, natomiast e, europejska ciemniejsza. E, z pierdół takich, no to tutaj e, mamy bezpośrednio, no na pewno dystrybucję z Epic Records, tutaj mamy dystrybucję e, Epic, Cactus Jack oraz Sony Music, więc Tak to wygląda. No i jest napis First Edition, no bo jak wiecie, na wersji europejskiej mamy Meltdown, a na wersji U S mamy A, ale wersja U S też już wyszła z Meltdown, z tego co słyszałem, więc to jest po prostu tłoczenie z, ze strony Travisa, która była po prostu... E, miała swój pre-tłoczing, nie wiem jak to nazwać, no ale po prostu pre-release był taki, nie? Pewnie już gdzieś tam i, i, i mieli to przygotowane. Więc tak to mniej więcej wygląda, tutaj jakoś bardzo się, jak widzicie, nie różni. Z tyłu widać ten print, raczej no na tym to trzeba się mega przyjrzeć, że tutaj Travis jest bardziej ciemniejszy, na, na tej, yy, w sumie tak pod kamerę to nie widzę, ale chyba ten, ten jest, yy, ten, ten jest jaśniejszy, ten jest ciemniejszy. Zdecydowanie, no bo to jest europejska jest ciemniejsza, jak sami też yy, widzieliście. Jeszcze wam mogę pokazać tutaj. Tak to wygląda. Jak mówiłem, no wersja amerykańska zdecydowanie jest krótsza, widzicie? Ten paseczek taki, taka jest, taka jest yy, mniej więcej różnica. Yy, ja na pewno sobie wersję europejską otworzę, przynajmniej tak planuję, zobaczymy, bo czekam jeszcze na winyl, aż się pojawi. Więc wersja europejska na pewno będzie otwarta przeze mnie. Wersja U S będzie jako Grey Leak, czyli wiecie, First Edition z A, który jest na Pink Tape. Zajebisty unikat. W ogóle ja w ogóle myślałem, że wszystkie okładki, które będą na e, stronie oficjalnej, czyli na travis scott kropka com, to będą wszystkie normalnie unikalne. Okazało się, że nie, kurczę, warianty są różne i przy czym jeden wariant to jest standard cover. No i ja trafiłem na standard cover, ale nie, powiem wam szczerze, że nie płaczę, bo podobał mi się ten cover bardzo, jeżeli chodzi o ten taki metaliczny, e, szary, szary cover z jego twarzą, taką psychodeliczną, to mi się mega podobało, bardzo mi się podobało i chciałbym ten cover, ale nie oszukujmy się, no ten cover, ten cover jest najlepszy, więc tak to, moi drodzy, wygląda, jeżeli chodzi o e, unboxing. Ja jestem zadowolony, zobaczymy, jak będzie fitowało, wrzucę wam na Instagrama, Instagram Dravie Cooking, wpadajcie, linki w opisie są, także możecie zobaczyć, jak to będzie fitować. E, pamiętajcie też, że w ten piątek będzie Filmos, e, właściwie Filmos, nie Filmos, tylko będzie streamek z Maty, nowego, nowy, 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 nowy albumik od Maty, więc zapraszam, już się trochę odzwyczaiłem, widzicie, aż się zacinam, masakra jakaś. No ale zapraszam w piątek na Matczaka, to jest ósmego września, potem za tydzień będzie chyba Kid Cudi Insano, e, może jeszcze zobaczymy tego Piano G, oczywiście dwa tygodnie później chyba wychodzi Taco, więc będzie się działo na pewno ten, ten e, cały wrzesień będzie pracowity, Kanye też coś tam wypuszcza, więc e, będzie się na pewno na naszym streamku działo. Jak widzicie, ja jeszcze wam mogę zdradzić tutaj, jeżeli chodzi o e, sam, sam setup streama, że będę to wszystko robił pod pod YouTube'a. Jak widzicie, tutaj jeszcze wszystko jest po staremu, wszystko będzie też na YouTube, więc też takie ogłoszenie, że wracam, wracamy na YouTube'a, a to już pewnie oglądacie po ogłoszeniu, które poszło na kartę społeczność i na Discorda oraz Instagrama, więc zapraszam do śledzenia. E, oczywiście zostawcie subiksa z dzwonem, łapeczkę w górę jak zawsze. No jak mówiłem jeszcze raz, social linki w opisie. Widzimy się w kolejnych filmach i streamkach. Trzymajcie się. Elo, yo! Niech Utopia będzie z wami. Let's go!